Siema, z tej strony Detektyw Nachos i witam was w kolejnym odcinku z Hearts of Iron 4. Czemu mam tak przybliżoną mapę? W którym gramy sobie Etiopią. Na nowym drzewku jest duże, wygląda fajnie. To znaczy nie jest to wiadomo, nie wiem, tak duże jak drzewko Polski, ale i tak, kurczę, naprawdę moim zdaniem jest mega fajnie zrobione. Dobra. I teraz tak. Zacznijmy od tego, od omówienia mniej więcej krótkiego drzewka. Tutaj mamy rzeczy takie wojskowe, tak to bym chyba nazwał. No tutaj rzeczy wojskowe, ale też są, wiecie, jakiś uniwersytet jest, usprawnienie administracji i tak dalej. Politechnika. Tutaj mamy drzewko polityczne, w sensie ekonomiczne, ale drzewko ekonomiczne to chyba będziemy dopiero robić w momencie, kiedy wygramy wojnę. Tu mamy do wojny z Etiopią i tutaj mamy polityczne. Są trzy ścieżki. Albo zostajemy przy cesarzu, albo faszyści, albo komunizm. Co nie? Nie ma demokracji. No ale to ja bym zaproponował. A, no i tutaj jest rozdzielone, bo tutaj na przykład możemy pod anarchistów, a tu mamy pod ruskich. To w sumie takie ciekawe rzeczy. W każdym razie to, co my lecimy, to warto zacząć od drugiej wojny włosko-etiopskiej i ogólnie chyba zdobyć stąd bonusy, szczególnie bym najemników sobie wziął. I tu zrobienie tej fortyfikacji też wygląda spoko. Więc lecimy. Rozwój broni chcemy, bo nam daje obronę plus 5 i połamanie. I połamanie, przełamanie. Czyli bardzo fajne rzeczy. I produkcja. Z produkcją będziemy mieli problemy, ale no to wiecie, bywa. To bym sobie zbudował już jeden ten. Chociaż w sumie nie będziemy mieli cywilki. No ale to jak później zdobędziemy, to się to będzie budowało. I teraz tak, musimy jakoś rozsądnie rozdzielić sobie tutaj żołnierzy. Dlatego ja bym proponował. Tych panów bierzemy do jednej ekipy. Ich też. Tych panów do innej ekipy i jeszcze bym sobie wziął od tego do innej ekipy. A wszystkich pozostałych chyba 7. Tak, zgadza się, 7. Wylecicie na dół. Wylecicie tu. A wylecicie tak. Obstawiamy. Dlaczego obstawiamy ten sułtanat Ausy? No, ze względu głównie na to, że oni nam poddadzą się Włochom i to będzie teren Włoszech.
No, musimy sobie tutaj jakoś rozdzielić. To jest fajnie, plus 13 obrony. Plus ma jeszcze plus 2,5, ale ja widziałem kogoś, kto... Góry, plus 10 obrony. Nie, dobra, to ten jest najlepszy. Bierzemy tego pana. Tutaj. Alpinista. O, jest alpinista i góral, ale no to... My byśmy wzięli sobie alpinistę tutaj. A tych na dole damy lisa pustyni. O. To jest lis pustyni. I temu będziemy mogli czatownika dać, więc na pewno damy. Ale na początku trzeba już odpauzować. Na czwóreczce oczywiście lecimy, no bo to jest jednak wojna, to wiecie. Jakoś postaram się tu pomikrować, no ale będzie ciężko, będzie naprawdę, naprawdę ciężko. I będziemy tracić tereny, tego jesteśmy pewni. Ważne jest to, żeby sobie tracić, tracić tereny, ale w pewnym momencie po prostu stanąć. O, widzicie, już mamy 2000 na minusie. 100 dziennie tracimy. Ja pierdolę. O, już się chyba ogarnęło to. Jednak nie, mega dużo tracimy dziennie. Wyposażenia, no ale no to bywa, co nie? Bo nas po prostu rozwalają tutaj. No, widzicie, jak nam szybko spada. Też mamy braki w zaopatrzeniu. No ale to jak nas wypchną z tych prowincji, to już będziemy mieli zaopatrzenie, co nie? Nie, nie puszujcie. Jak tutaj na dole? Tutaj na dole jest sytuacja taka, że trzeba lepiej rozdysponować wojsko. Ja sobie jeszcze chrupki jem, to mam nadzieję, że wam nie przeszkadza. I śmieszne są te dźwięki, które no, robią ci z Etiopii. No. Ważne jest to, żeby nie atakować, bo to jest najgłupsza rzecz, którą mogę robić. Stąd mogę wycofać dużo dywizji. Ta prowincja jest o tyle fajna, że jest otoczona rzekami. Oni mają reverse crossing. O, no widzieliście. Nie wiem, jak nam choruje, ale no przez to, że jest reverse crossing, no to mają staty dużo gorsze.
Dobra, i sobie mniej więcej tak czekamy. O! Co to jest? Miejscowi skarżą się na złe traktowanie. Dochodzą nas skargi na lokalnych władców regionu Welega. Mieszkańcy czują się źle traktowani przez arystokrację. Wstępne dochodzenie wskazuje, że ich stanowisko jest przynajmniej częściowo zasadne. Jednakże inni przedstawiciele możnowładztwa nie spojrzą przychylnie na rząd, jeśli ten zdecyduje się zainterweniować. O nie. Wait, wait, wait. Bo tutaj jest system tych stronnictw, to nie? Z kogoś przykład, więc nie powinien mieszać się. Nie no, musimy uczynić z kogoś przykład. Dostaniemy siłę polityczną i będzie troszeczkę bardziej równowaga polityczna, bo no, równowaga polityczna jest lepsza, mi się wydaje. Coś tutaj istotnego chcę wziąć? Nie. Teraz sobie weźmiemy wycofanie się, żeby minusy. Jak my bierzemy wycofanie się, to mają duże minusy ci. O nie, sułtanat Asui spełnia włoskie żądanie. Widzicie. Włosi wkroczyli tutaj. Dlatego mamy tutaj dywizję i od razu postaramy się odbić te tereny jako tako. O, umowa z Francuzami została zerwana niestety. A, właśnie, ten teren też jest super, bo mamy fabryczkę wojskową tutaj. Co nam, no, zwiększa znacznie, nie PKB, no ale ten, produkcję broni. Czy jest szansa, żeby... Nie, nie ma szans, żeby się przebić przez te dwie dywizje. Ja już bym tutaj spauzował. Jak sytuacja na dole? Tak średnio na jeża bym powiedział. Musimy się szybko tutaj wycofać, zanim... Dobra. Dobra. Jest tutaj ogarnięte w miarę. Z dołu nas jakoś szybko nie będą atakować. I pozostaje nam teraz czekać. Mogę jedną dywizję tutaj oddelegować na górę. Chociaż rzeczy potrzeba. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że to, co mogę zrobić, to tych panów złączyć z tymi.
Dobra, i git. I sobie tutaj stoimy, czekamy. Mamy mało tak jakby przerwę operacyjną. Niebojowe kary za brak zaopatrzenia. Właśnie, to co mamy, to musimy utrzymać północ i południe. Czyli Gadnar, Meskele. Okej, patrzcie. Musimy utrzymać przynajmniej dwa spośród Godnar, Makale i co jeszcze tam było? I Desile. Gdzie są Desile, Desile, Desile? A ja, bo ja nie wiem. Utrzymaj północ. D, E, S, S i L, E. D, E, S, S. Desile, gdzie jest Desile? A, tu! To, czyli Makale już straciliśmy, ale to Godnar i Desile, jak utrzymamy przez jeszcze 80 dni, to eskaluje wojna o jeden poziom. Tak samo na południu Walwal, Goba, Majoke. Dobra, to mamy tak. Gaba tu jest. Majoke tu jest, a Walwal? Jak to się nazywa? Walwal. A tu jest Walwal. Walwal już straciliśmy, już trudno, nie będziemy odbijać, ale to jak musimy przez 80 dni utrzymać Majale i co tam było? I Gaba. No, bo my chcemy, żeby to jak najbardziej eskalowało. Wojna ma po prostu eskalować i tyle. I przy okazji odesimy tam jedną dywizję górską na górę, bo mają jakieś problemy. O! Obrona dywizji piechoty plus 10%. Tutaj. Albo plus 8% okopanie się. Nie, to jest lepsze, bo to też atak nam daje. Dobra, ty idziesz tu. Broni mamy, no 4000 na minus. To, że nie mamy broni, to przez to będziemy się wykrwawiać, co nie? Ale później będziemy tam mogli kupować broń i w ogóle. Okej. Nadrenia. Zrobiliśmy wycofanie się, czyli teraz oni mają minusy. I teraz możemy zrobić fortyfikację i Asela, Addis Abba albo Hergaje i Hirar. Czyli AA albo HH. <laughs> Tu jest jedno H, tu jest A, albo tu. Nie, nie, wait, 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 bo ja się tu zgubiłem. Asosa to była? Sprawdźmy najpierw jedno. Asella, gdzie jest Asella? O, czyli tu i tu. Na tych dwóch prowincjach. To jest spoko, ale to jest takie bardzo defensywne. Albo Diredawa i Harar. Zobaczmy. Hara jest tu. A, albo na tych dwóch. Okej, więc tak. Jaki to jest rodzaj? To są góry, to też są góry, to też są góry. Wszędzie góry. Mega, mega zastanawiające, bo tutaj daje nam. Wydaje mi się, że Dire Dawa i Harar jest bardziej strategicznie warte obronienia. Mur Hindenburga. O! I tam daje jeszcze infrastrukturę, a to nam nie daje infrastruktury. Dobra, to chcemy infrastrukturę za darmo. I wiecie co? Jest teraz drugi poziom wojny. Jak przez 61 dni jeszcze utrzymamy te cztery miasta, o których mówiłem, plus jeszcze będzie ta stopniowa eskalacja wojny, to o 3 pójdzie, czyli już pójdzie do tego, że będę mógł wnioskować o zamknięcie Suezu. Czyli świetnie. O nie, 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 o nie, o nie, co się tutaj dzieje? Dobra, wiecie, co trzeba zrobić? Trzeba tu wezwać z emerytury Ballo Sawo. Jest wzywany przez 2 dni. Okej, powraca ziomek. I mamy tutaj jednostkę dodatkową. Dodatkowa dywizja, która no nam myślę, że mocno pomoże w obronie.
ትዕዛዞች ዝግጁ።
Kurczę, ciężko tu obronę, ja bym tu włączył ostatni bastion. A jak na północy? Na północy świetnie. Jest naprawdę bardzo fajna obrona, tutaj nawet myślę, że mógłbym jedną dywizję mniej. No ale niech już zostaną, nie będę ryzykował.
Albo wiecie co? Tu mam tyle dywizji, że wyślę jedną na dół. Stąd, bo tutaj to naprawdę te trzy dywizje to sobie poradzą. A na południu no nie wygląda to tak kolorowo, co nie? Ty weź tu, a ty idący tu. Czy jakieś ciekawe decyzje możemy? Są te nawoływania do heroizmu i w ogóle. Ale chyba nie są jakoś tam mega potrzebne. To jak będziemy mieli nadmiar political powera, to będziemy robić. Kurde, mimo tego, że są trzy dywizje, to tutaj słabo idzie. No wiecie co? To zrobię coś takiego. O, tak. Bo te dywizje to są mocniejsze. Ja wam pokażę może template'y. To jest taka dziesiątka. To jest taka ósemka. A to są te. Piechota nieregularna. A ona no jest gorsza, co nie? Ale... No ale jest. No a myślę, że to się obroni. Jak coś, to jeszcze tą dywizję mogę przesłać. Z północy. Kurczę. Naprawdę bardzo dobrze. Wzrasta reputacja międzynarodowa. Patrzcie, patrzcie, co się stało. Jest teraz 3. O, ukończone to. Opinia publiczna zawsze mocno sprzyjała etiopskiej sprawie, jednak nikt nie spodziewał się, że kraj będzie się bronił przez miesiące. Nasz zaciekły opór wobec włoskiej inwazji zaskarbia nam sympatię ludzi na całym świecie, a przywódcy państw zaczęli poważniej traktować państwo Etiopii. Etiopskie. Nie wiem, jak to odmienić. Dobra, mam 150 siły politycznej. I kwestia jest taka, czy ja bym nie chciał... Tutaj wziąć kogoś przez siły polityczne, poparcie wojny. Limit kapitulacji plus 5% brzmi dobrze. Jest jeszcze ktoś tutaj ciekawy?
Nie wiem, nie wiem. Minus 3 dóbr konsumpcyjnych, ale wydaje mi się, że mamy tak mało fabryk, że to na nic nie wpłynie. Dlatego ja po prostu sobie walą. Kurde, pełna mobilizacja brzmi ciekawie. Ja chyba gospodarkę wojenną po prostu. No. Robimy sobie gospodareczkę. Ty idziesz tu. Zobaczmy jak na północy się wszystko ładnie trzyma. Nawet myślę, że jakbym to puszczał, to by coś tam się udało. Ale nie będę ryzykował. O, włoski agent. To dobrze, że go pojmaliśmy. To i tak naprawdę teraz tak mi się dobrze... Tak dobrze stanąłem, że muszę tylko troszeczkę mikrować. I no już 20 minut jest nagrania. Ile straciłem? Podsumujmy. Tutaj dwie prowincje. Tutaj raz, o całą tą, tutaj cały jeden teren plus jedną prowincję. Nie jest źle. Ale zyskałem jedną też tutaj prowincję, więc... Szczególnie, że tu nie ma, tu i tu nie ma fabryk, a tu jest jedna fabryka wojskowa. Więc tak naprawdę nie poszło tak źle. Dobra, brakuje mi 6 sali, trzeba... Usunięto ideę, włoska ofensywa. Okej, to chyba dobrze. <gasps> Zrobiliśmy utrzymaj północ i utrzymaj południe. Możemy wnioskować zaraz o Suez, ale na początku o to, żeby zamknęli kanał Sueski, czyli tutaj. Bo teraz normalnie przepływają tędy włoskie statki i tam pomagają. Co jest? Czemu tego nie mogę? Ej. Nie mogę zrobić najemników. O kurde. Dobra, ale <laughs> to jest dobra. Obrona armii plus 10%. Dobra, zrobimy to. Lekcję wojny. To nam da przyjemny boost do obrony. No i teraz już na dwie prowincje muszę tutaj uważać. Bardziej mnie zaczęli atakować.
Na północy nadal spokój. A jak straty? 4000 na minus. I nawet tam dziennie jakieś tam pół karabina na plusie wychodzę, więc nawet 7 czasami. Więc już ładnie. A jak będę mógł kupować bronię, to w sensie teoretycznie już mogę, ale jak muszę w drzewku zrobić zakup uzbrojenia, to będzie wtedy super. Wiecie co? Myślę, że to dobry moment na zakończenie nagrywania. Przy okazji tutaj jakoś wyślijmy, bo jesteśmy tutaj blisko porażki. Na południu i myślę... O, właśnie, i włączę jeszcze ostatni bastion i dzięki za oglądanie. Siema!